Tomasz Dziubiński, trener Jodły Jedlnia-Letnisko. Po meczu dziewiętnastej kolejki Jodła remisuje z Prochem Pionki dwa do dwóch. Różne były losy tego spotkania, raz jedna, raz druga drużyna na prowadzeniu. Ostatecznie dwa dwa i ten remis dwa dwa. Trener Dziubiński uważa, że zasłużony, czy miał apetyt na więcej z przebiegu tych dziewięćdziesięciu minut? Uważa, że powinno być więcej.
Myślę, że zasłużony remis, natomiast w drugiej połówce Proch miał troszeczkę więcej z gry. To była nasza taktyka na drugą połóweczkę, a szczególnie po tej bramce, którą Grzesiek przepięknie uderzył na dwa jeden. Chcieliśmy troszeczkę się wycofać bardziej i, i poczekać na jakąś dobrą, dobrą kontrę i, i, i skończyć ten mecz, znaczy może nie skończyć, a, a podwyższyć wynik na trzy jeden. Natomiast tak się nie stało. Gdzieś głupi błąd, rzut wolny, też przepiękna bramka. Po trochu błąd mojego bramkarza, natomiast uważam, że wynik remisowy taki zasłużony.
Trzy pierwsze kolejki graliście z dwoma drużynami z czołówki tabeli, ze ścisłej, bo Promna i Drogowiec, no i Proch Pionki, ale Proch Pionki już kompletnie inna drużyna niż była w rundzie jesiennej. Trzy mecze, dwa punkty, to jest dla trenera duże rozczarowanie, czy po prostu wie, że grał z mocnymi rywalami i trzeba szanować to, co się ma?
Nie, okej, tu się nic nie dzieje. U nas że trzy mecze i dwa punkty, bo graliśmy z liderem, wiceliderem. W pierwszej kolejce z Promną była wiceliderem, później Jedlin, z Jedlińskiem, który był liderem. Natomiast Proch po trzech kolejkach ma siedem punktów, gdyby tylko wiosnę wziąć. To nie wiem, czy Proch by nie prowadził, bo dzisiaj wiem, że Jedlińsk przegrał w Warce, także, także drużyna, która, która jeżeli utrzyma to do następnego sezonu i będzie grała takim składem osobowym, na pewno będzie w czubie.
Dzięki bardzo.
Proszę.
Paweł Górak, trener Prochu Pionki. Po meczu dziewiętnastej kolejki Ligi Okręgowej Proch remisuje na boisku w Kolonce z Jodłą dwa do dwóch. Tak się ten mecz trenerze układał, że Proch prowadził, potem Proch przegrywał. Ostatecznie skończyło się, się remisem i ten remis trener Górak bierze z satysfakcją do Pionek, czy raczej niekoniecznie?
Znaczy, jest takie stare piłkarskie porzekadło, jeżeli nie możesz wygrać meczu, to przynajmniej go zremisuj i, i ten punkt, z tego punktu należy też również się cieszyć. Cieszy przede wszystkim to, że chłopcy, bo nie ukrywam, no, no, prowadziliśmy ten mecz. Uważam, że mieliśmy, byliśmy piłkarsko lepszą drużyną, bardziej, bardziej poukładaną. Myślę, że fizycznie również chyba ciut lepiej wyglądaliśmy. A mecz się ułożył tak, jak się ułożył. No, przegrywaliśmy dwa jeden i brawo dla chłopaków, że potrafili się podnieść. Zremisowaliśmy ten mecz. No szkoda z jednej sytuacji. No, sędzia podjął decyzję o nieodgwizdaniu rzutu karnego. Uważam, że to był ewidentny rzut karny na Czarku Kubrynie.
Ale czasem tak jest, tak? Sędzia, sędzia ma prawo się pomylić, a być może, że ja inaczej to widziałem.
To był trenerze taki bardzo, bardzo wyrównany mecz, bardzo zacięty mecz. A co mogło zdecydować o wyniku na korzyść Prochu? Czego zabrakło, żeby zamiast dwa dwa było dwa trzy albo dwa jeden na przykład?
No przede wszystkim e, chyba, chyba skuteczności, szczególnie w pierwszej połowie, gdzie stworzyliśmy sobie co najmniej cztery sytuacje, można powiedzieć prawie stuprocentowe. E, no i, no i jakby, co by tu nie powiedzieć, no brak chyba takiej koncentracji w samej końcówce meczu, gdzie, gdzie po stałym fragmencie, na który notabene przygotowywaliśmy się, bo wiedziałem, że jest jeden z zawodników, który bardzo dobrze rzuca te auty. Przygotowywaliśmy się na tą opcję. No nie, niestety, no chwila jakiejś tam nieuwagi, braku koncentracji, straciliśmy tą bramkę i, i myślę, że to chyba był kluczowy moment tego meczu.
A tak patrząc generalnie po trzech kolejkach, dwie pierwsze z drużynami z dolnej połówki tabeli, trzecia z drużyną już z górnej połówki tabeli i Proch w Kolonce ten egzamin zdał, czy jeszcze jest dużo, dużo, dużo do poprawy?
Na pewno, na pewno cały czas trzeba poprawiać, cały czas trzeba pracować nad, nad jakością. Natomiast z samej gry jestem zadowolony, bo rzeczywiście stworzyliśmy sobie te sytuacje bramkowe i prowadziliśmy tę grę. Natomiast, no jak mówię, no przede wszystkim trzeba popracować nad skutecznością, nad zimną krwią w pobliżu bramki przeciwnika. Gdyby, gdyby, gdyby więcej tej zimnej krwi było, więcej spokoju w tych sytuacjach podbramkowych, podejrzewam, że dzisiaj cieszylibyśmy się z trzech punktów.
Jeszcze jedna rzecz na koniec, bramkę na dwa do dwóch, dobrze mówię, strzelił Rafał Gil z rzutu wolnego. Chyba ważny dla niego gol, bo trochę zimą popracował, wygląda lepiej, wreszcie strzelił gola, bo w tych dwóch pierwszych meczach bardzo chciał, dzisiaj mu się udało, odblokuje się, teraz pójdzie już na ostro.
No myślę, że tak, myślę, że tak. Tutaj Rafał z meczu na mecz wygląda, wygląda coraz lepiej i, i wiem, że miał dzisiaj pewną, pewną dolegliwość, o której nie będę mówił, a mimo, mimo tej dolegliwości był, że tak powiem, stuprocentowym zawodnikiem na boisku.
Dzięki bardzo.